Bo wiesz, czego dotyczyło oblewanie w różnych miejscach na wsiach, w dal- dalszych kulturach?
Wiem, wiem, zmywało się grzech.
<laughs> Nie!
Nie?
Chodziło o to, że chłopcy w małych miejscowościach biegali i oblewali panny wodą. To głównie dziewczyny były oblewane i chodziło o to, że ta, która będzie najbardziej zmoczona, jest najatrakcyjniejsza i najbardziej pożądana.
To teraz też tak jest.
Drodzy Państwo, wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, a tutaj mamy jaj.
Jajka zrobione specjalnie dla mnie i dla Moniczki przez babcię Zosię, babcię Moniczki.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, jest lany poniedziałek, czyli drugi dzień świąt.
Temat mamy o jajkach. Gazeta Wyborcza sprawdziła uczciwość Polaków. W każdym z dużych miast w Polsce zrobili pewien test.
Otóż to. Dokładnie.
Ten test polegał na tym, że rozkładali jajka, nadawali napis samoobsługa. Przy tej samoobsłudze było napisane na przykład, że za jedno jajko trzydzieści groszy.
Zostawiali to na targu takim handlowym, zwykłym, gdzie były też inne stoiska z ludźmi i odchodzili, kładli kamerę, tylko że akurat kamera tam nie rejestrowała za dużo.
Normalnie, tak.
Oni natomiast obserwowali to i potem liczyli pieniądze z każdego miasta, jaka jest uczciwość Polaków. I co się okazuje?
Nie jest tak źle.
Jest w ogóle dobrze.
No właśnie jest bardzo dobrze, bo większość z was pomyślałaby, że ludzie będą podchodzić, zabierać sobie i nie płacić.
Jep.
W niektórych miastach nawet bywało tak, że nie dość, że płacili, to jeszcze płacili więcej niż te trzydzieści groszy.
Mhm.
Były też takie wypadki, że ktoś brał i szedł do domu.
To się zdarzało też rzadko, więc akurat to jest bardzo pozytywne. Pamiętajmy o tym, że oni w tym eksperymencie ustalali cenę jajka mniej więcej taką samą, jak jest na każdym innym stoisku, żeby te jajka tam nie były ani tańsze, ani droższe. W niektórych miastach na przykład ludzie obchodzili to stoisko parę razy, szukali w ogóle, pytali ludzi i okazywało się, że nie, że to samoobsługa i potem się zastanawiali.
Tak.
Jedna babcia ponoć była taka, że wzięła i kręciła jajkiem na chodniku, żeby sprawdzić, czy jest okej.
Właśnie, właśnie, tak. Ta babcia jest moim faworytem. Ale to jest taki typowy syndrom babci, że ona musi wszystko sprawdzić, zanim coś kupi. Wzięła to jajko, zaczęła nim potrząsać, odstawiła, poszła dalej, wróciła za dziesięć minut, znowu wzięła to jajko i puściła bączka tym jajkiem i potem wzięła dziesięć sztuk.
Tak, wróciła? Tak.
Ja jestem mile zaskoczony tym eksperymentem w Polsce, że ludzie nie nakradli tyle, ile mogli, bo mogli wszystko ukraść.
Tak. Mogli wszystko ukraść. Okazało się, że faktycznie zdarzały się takie przypadki, natomiast co było bardzo ciekawe i bardzo mi się podobało to, co się działo w Krakowie.
Tak, super.
Mianowicie w Krakowie było o tyle fajnie, że ludzie brali na przykład dziesięć jajek, ale nie płacili po trzydzieści groszy za sztukę, tylko po dwadzieścia siedem albo dwadzieścia osiem groszy, co im pokazuje tą krakowską naturę. Troszeczkę muszę utargować.
No jak nie uszczknę, to nie zasnę.
No, jak nie uszczknę tych... I nawet była jedna pani, która w końcu zdecydowała się, żeby kupić te jajka tam na stanowisku. Wzięła dziesięć jajek, wzięła trzy złote i pokazuje, że jakby na wszystkie strony świata przed tym stoiskiem czuła to, że jest kręcona. Pokazuje, że wrzuca odpowiednią kwotę. To jest tak zajebiste. Trzy, biorę dziesięć jajek, wkładam trzy złote.
No nikt nie patrzy. Mam kilka słów krytyki odnośnie tego eksperymentu. On nie udowadnia w stu procentach, czy Polacy są uczciwi, czy nie.
On niczego nie udowadnia. Niczego nie udowadnia, absolutnie. Oczywiście, że tak.
Eksperyment przeprowadzony na jajkach nie jest miarodajny, dlatego że to są jajka za trzydzieści groszy.
Jest totalnie czaty. Jep.
Postawmy coś wartościowego, to gwarantuję wam, że zniknie od razu. Oczywiście będą zaraz historie wasze o tym, jak to coś zgubiliście i ktoś wam przyniósł.
Ej, słyszałem, że kiedyś komuś się tak stało. Ktoś zgubił portfel i oddał mu ktoś krążek.
No. No, w sześćdziesiątym siódmym ostatnio.
To chyba urban legend. Mój ojciec i jemu Jego ojciec, czyli mój dziadek, opowiadał taką historię z pokolenia na pokolenie jest taka historia.
Mhm. No, to trzeba swoim dzieciom opowiadać, bo tak to zniknie.
To chyba jeszcze od, to jeszcze od czasów Mojżesza jest ta historia.
No, i ja kiedyś znalazłem telefon, mówiłem ci o tym, nie? W liceum chyba.
A, no jakieś Alcatela pewnie.
Nokia. I zadzwoniłem na dom, powiedziałem, że tam.
A, zadzwoniłeś na dom. No widzisz? Użyłeś mózgu, no to mi się podoba. Tak naprawdę ile razy w życiu mamy takie oczywiste sytuacje, że stoimy przed takim wyborem, czy coś ukraść, czy nie. Ile razy znajdujemy jakiś drogi telefon na chodniku?
Raz.
No nie, no jak się zdarzy komuś raz czy dwa razy w ciągu całego życia, to jest maks, więc jakby tego bym nie liczył.
No. No.
Ale większa i ważniejsza uczciwość jest na przykład, która dotyczy naszego codziennego życia, czyli kasowanie biletów, kiedy mamy auto firmowe, jeżdżenie samochodem firmowym w prywatnych sprawach, używanie w firmie rzeczy do prywatnych celów. To jest uczciwość, do której możemy, a to w Polsce cholernie kuleje.
Mhm.
To była znana historia, ona się strasznie często w liceum powtarzała. Kserowało się podręczniki w liceum, nie?
Mhm.
Ty to nie, nie kseruj na ksero, bo mój ojciec pracuje w firmie, on ci to może wszystko zakserować za darmo.
Tak.
No.
Moja mama miała znajomą, która skserowała y, całą księgę do Warhammera.
No. Książkę telefoniczną.
No to jest taka gruba, gruba książka. <laughs> Ale masz rację, z tą codzienną uczciwością to jak najbardziej. Myślę, że możemy to nawet zacząć wprowadzać u nas.
To jest uczciwość, z której możemy...
W sensie jak dzielimy się pieniędzmi, to możemy się zacząć dzielić po pół.
Ja lubię moje siedemdziesiąt procent.
Pamiętajcie, jak znajdziecie kiedyś jajka i będzie przy nich napisane samoobsługa, to wszystko może być filmowane i możecie być później bohaterem głównym w artykule na Gazecie Wyborczej.
Dobrze. No właśnie, więc tym bardziej uważajcie, że jesteście fanami Korwina, bo to kręci wyborcza. No to tfu! Więc miejcie się na baczności, no.
On robi? Wyborczy? No, pytam.
Korwin jedzie dziś w w tym momencie na Segwayu. Po napisach zobaczcie sobie Korwina. Natomiast dziękujemy serdecznie. Włodek Markowicz, Karol Paciorek, a wy jesteście oblani.
Lekko.
Pan, pan prezes trochę nam odjechał, ale mamy nadzieję, że wróci. Samochód już został wypuszczony. Sprawiedliwość, wolność, własność, sprawiedliwość, wolność, własność, sprawiedliwość.